Oczywiście, że w grach się liczy przede wszystkim rozgrywka. Chociaż chyba mi się pad rozładował i to chyba z pół godziny temu i nie zauważyłem. Moi drodzy, parę dni temu stałem się posiadaczem gamingowego kompa, więc w końcu mogę powiedzieć tym biedakom konsolowcom. Moja skrzynka wielkości trzech P S pięć i z G P U w cenie trzech P S pięć ma trochę wyższe detale w grze. Przeportowane jest P S pięć po dwóch latach od premiery. Jest. Jestem bardzo samotnym i smutnym człowiekiem, dlatego szukam aprobaty i poczucia takiej przynależności w głupich wojenkach internetowych, tylko nikomu nie mówcie. Nie no, oczywiście fakt, że mam teraz w domu kolejną platformę do grania, nie sprawił, że konsole wylądowały w śmietniku, bo lądowaniem bym tego nie nazwał, tak samo kanapki nie lądują stroną z masłem w dół. Nie no, te mniejsze skrzynki do grania, nawet w tych parszywych czasach pozbawione eksów, nadal mają mnóstwo zalet, no ale wiadomo, że jak człowiek dostanie nową zabawkę, to chciałby się nią pobawić. I ja właśnie bawiłem się sporo. Nie powiedziałbym, że w coś na tym kompie już grałem, bo granie to jest proces, który stawia rozgrywkę na pierwszym miejscu, a ja po prostu sobie poinstalowałem mnóstwo gier i oglądałem ze szczęką na podłodze, jakie są ładne. To jest ogólnie bardzo świeża sprawa i nawet sobie jeszcze nie zdążyłem aktywować Windowsa, ale już mnie nosi, żeby się wam pochwalić. I póki co wydaje mi się, że to całe pecetowe grańsko to ma tylko dwie wady. Po pierwsze, trudno mi się ekscytować premierą PlayStation pięć Pro. A. Po drugie, nie wiem, jak się wytłumaczę z nadchodzącego rachunku za prąd. Yy, chodziło o piętnaście odkurzaczy na raz. No wiem, że jest syf. Właśnie dlatego. W każdym razie chciałbym się z wami podzielić listą gier, które graficznie zrobiły na mnie największe wrażenie. Tylko uwaga, tym razem wcielam się w rolę dorosłego, poważnego gracza, którego interesuje wyłącznie dorosły, realistyczny styl graficzny. No bo wiadomo, że Cuphead, Hi-Fi Rush czy inne Ori są przepiękne, ale no nie palą kart graficznych, więc chyba się nie liczy.
Raczej nie.
Będę mówił o produkcjach nastawionych stricte na technikalia. Na razie będzie dziesięć gier, ale jak film się obejrzy, to zrobię może drugą część, bo przykładów na pewno kolejnych nie zabraknie. I myślę, że abym był trendy, to ten materiał powinien się nazywać w stylu nie tylko Cyberpunk dziesięć najpiękniejszych gier na P C. Bo tak się teraz robi, nie? Ruszamy, bo czas ucieka. Jak tylko zostawicie mi suba, bo zbieram dwieście tysięcy do końca roku. Pewnie się nie uda, ale jak się uda, to będzie giga konkurs i retro miesiąc zrobimy. I nie będę mógł grać na tym kompie przez miesiąc. Hellblade dwa. Gra z tego roku o babie, która narzeka, jęczy i stęka. I oczywiście mam na myśli tenis ziemny kobiet. Nie, Hellblade dwa, czyli jedna z pierwszych gier oficjalnie zaprezentowanych na aktualną generację konsol, jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Latami obserwowaliśmy jej rozwój, latami rozbudzała naszą wyobraźnię, tylko że do końca tej podróży, żeby faktycznie ją sprawdzić, to dotrwało chyba z pięć osób. Eksperci też się spierają, czy Hellblade dwa to jest na pewno gra, czy też może interaktywny film, ale fakt faktem, na pewno jest to jedna z najpiękniejszych Najbardziej technicznie imponujących rzeczy renderowanych w czasie rzeczywistym, jakie widziałem. Już na Xboxie Series X w trzydziestu F P S-ach i z gorszą rozdziałką zrobiła na mnie ogromne wrażenie, a tutaj na kompie jest oczywiście jeszcze lepiej. Niesamowite animacje postaci, a do tego detale i geometria środowiska, oświetlenie w czasie rzeczywistym i ogólnie wszystkie takie popisowe cechy Unreal Engine pięć. I jasne, że to niesamowita podróż w głąb psychiki głównej bohaterki i eteryczne doświadczenie, bla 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 bla, no ale wiadomo, że jakby Hellblade dwa tak nie wyglądał, to kijem przez szmatę bym go nie tknął.
A thing of beauty, I know.
Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zawsze mówiłem, że C D Projekt Red w końcu Cyberpunka naprawi i nie trzeba im co pół roku przypominać. No i miałem rację i teraz to jest już zupełnie inna gra niż w dniu premiery, co najlepiej tak od razu pokazuje brak blue screena za piętnaście sekund. Najlepiej wizualnie pokazuje dodany do gry w zeszłym roku tryb path tracingu, czyli takiego prawdziwego, pełnego ray tracingu, bo ten ray tracing, który Nvidia pokazywała już dawno i o którym od lat mówiła, że to jest już ta przyszłość, to, to jednak nie, to, to jest przeszłość. To nie. Powiem tak, jakbym kogoś miał tylko jedną grą przekonać do zakupu komputera do gier, to byłby to właśnie Cyberpunk, bo ten tytuł w porównaniu z wersjami konsolowymi i to też tymi zaktualizowanymi, tymi najnowszymi, wygląda jak swój własny sequel. Wczoraj chyba z godzinę sobie jeździłem po Night City, żeby posłuchać muzy i neonki pooglądać. Niesamowite, najbardziej efekciarskie, no bo właśnie te neony i miasto pasują jak ulał, najbardziej efekciarskie oświetlenie świata gier.
Someone once told me.
Horizon Forbidden West. Niby te konsole takie głupie, a wiele gier z tej listy ma konsolowy rodowód. No bo Sony i studia przekupione przez Sony do produkcji gier na wyłączność mają mnóstwo kasy i czasu, żeby dopieszczać swoje produkcje do granic możliwości, a na kompach mogą one wyglądać jeszcze lepiej. Oprawa Horizon Forbidden West jest tak szczegółowa, że widać nawet, gdy prawiczek siedzi przed monitorem. Piję oczywiście do tego, że wygląd głównej bohaterki przy premierze tej gry wzbudził ogromne kontrowersje. Graczom niektórym nie podobało się, że wygląda ona, cytuję, nie kobieco, gdyż ma włoski na twarzy i jajach. No dajcie spokój.
Panie, daj pan spokój.
No ale nic tam, już na P S pięć Horizon jest iście spektakularny, a tutaj na kompie szczerze to aż tak wielkiej różnicy nie widzę, ale są wyższa jakość tekstur, detale środowiska i rozdzielczość. I to wystarczy, żeby podnieść poprzeczkę jeszcze wyżej. Nieważne ogólnie czy na kompie, czy na konsoli, post-apo z robotami Horizona to według mnie najładniejszy otwarty świat. Nawet konwersja na Switcha.
I'll sort you out. You'd better hope so.
Final Fantasy szesnaście. Final Fantasy to jest legendarna marka gwarantująca jakość i oryginalność i właśnie dlatego w sumie różnych części włącznie ze spin-offami to wyszło ze sto pięćdziesiąt, a szesnastka to jest totalna zrzynka gry o tron z Hodorem i wilkorami włącznie. Final ma olśniewające efekty cząsteczkowe, a walki ogromnych ikonów są tak widowiskowe i Realistyczne to może nie jest najlepsze słowo, że jak je oglądam, to mam wrażenie, jakby te stwory zaraz miały wyskoczyć z telewizora, a oglądam, bo w tych akurat walkach to zbyt dużo rozgrywki nie ma. W każdym razie, tak jak z Horizonem, na początku gra wyszła na P S pięć i zapłaciła tę konsolę do granic możliwości, a teraz pojawi się na kompie i będzie wyglądała jeszcze lepiej. Póki co jest bezpłatne demo do pobrania. Polecam serdecznie rozważyć zakup, zwłaszcza że będzie już we wrześniu i kosztuje tylko dwieście złotych, a nie tam osiemset dziewięćdziesiąt, żeby pograć se trzy dni wcześniej i dostać w gratisie cyfrowy breloczek preorderowy z napisem Frajer. Microsoft Flight Simulator. Komputer do odpalenia symulatora lotów w zadowalającej jakości może i kosztuje prawie tyle samo, co prawdziwy kurs na prawdziwego pilota, ale przynajmniej komputer w trakcie działania gry wydaje z siebie realistyczne dźwięki startującego myśliwca. Część gier z tego zestawienia jest albo mocno korytarzowa, albo przynajmniej te najbardziej imponujące ich fragmenty są, a tutaj proszę bardzo, otwarty świat. I to dosłownie cały świat, bo w grze możecie latać po całym dysku ziemskim. Towarzystwo Płaskiej Ziemi, przyjmujemy zapisy. Czy to chmury, czy słońce odbijające, no ładny rym do jakiegoś poematu, się od samolotu, czy krajobraz pod nami, wszystko w symulatorze lotów jest hiperrealistyczne. A teren przygotowany na bazie map satelitarnych i zdjęć, generowany po części z automatu, ale te najbardziej ikoniczne miejsca świata zostały przygotowane ręcznie. W tym roku w listopadzie ukazuje się nowa wersja i już nie mogę się doczekać, żeby ją sprawdzić, bo prawdziwe loty samolotem mnie jeszcze przez jakiś czas nie czekają niestety. A Plague Tale Requiem. Wiecie, że ten symulator lotów to robi studio, które w sumie zatrudnia ze dwieście pięćdziesiąt osób. To jest mniej więcej tyle samo co Game Freak, ale oni podobno nie mogą zrobić ładnych Pokemonów, bo ich jest za mało, a Pokemonów jest za dużo, podczas gdy grupka randomowych Francuzów odtworzyła bez problemu całą kulę, cały ziemski dysk. A jeszcze zrealizowali niesamowity projekt poboczny A Plague Tale Requiem, które ja zawsze nazywam The Last of Us, bo mechaniki rozgrywki są bardzo podobne, ale rzecz się dzieje w piętnastowiecznej Francji. No i tam szczury są. To była jedna z pierwszych gier ograniczonych na konsolach aktualnej generacji do trzydziestu F P S ów, przynajmniej na początku, bo później się pojawiła aktualizacja, ale i tak wielkiej aferki z tego nie było, no bo każdy widział, że wizualia są niesamowite. Nawet trzysta tysięcy szczurów widocznych na ekranie naraz. Tak się powinno ustandaryzowanie podawać wydajność G P U. Tutaj tak naprawdę to wszystko jest piękne, i roślinność, i sam projekt poziomów, i woda, i oświetlenie, i modele postaci. Nie ma się co rozdrabniać, więc tym bardziej nie wiem, dlaczego to właśnie zrobiłem. Naprawdę czuję się tak, jakbym się przeniósł do tej piętnastowiecznej Francji. Może też dlatego, że po zdobyciu kompa muszę teraz jeść suchy chleb i się nie myję, żeby oszczędzać wodę.
I swore to protect this island with my life.
Ghost of Tsushima. Duch Tsushimy to jest bardzo urokliwa gra nawet na P S pięć, a właściwie nawet na P S cztery i różnic na kompie trzeba szukać z lupą, więc należy wydać dychę więcej, żeby zobaczyć, w czym nowy komp do gier za dwanaście tysięcy jest lepszy od czteroletniej konsoli za dwa tysiące. Ale Michał, komp może służyć do wielu innych rzeczy. Tak, tymi światełkami do naprowadzania okolicznych statków, a na moim P S pięć czasem suszę pranie, no wszystko ma swoje zalety. Niemniej mówię o najładniejszych grach na P C, więc nie wypada pominąć tej klimatycznej, samurajskiej opowieści, w której drogę wskazuje nam wiatr, a nie kurde strzałka na trzy czwarte ekranu jak w większości gier. W porównaniu do konsoli scenki przerywnikowe są w nieograniczonej liczbie klatek, na P S pięć są w trzydziestu, lepsze cienie, odległość rysowania obiektów, rozdzielczość i parę tam innych pierdół. W sumie na czym byście nie grali, Tsushima to jest wielkie wow, są plotki o drugiej części, oby już niedługo. Znacie ten dowcip, że zachwycając się pięknym widokiem Anglik powie beautiful, Niemiec wunderbar, a Polak. Dlatego warto się uczyć języków, żeby wiedzieć, jak się w towarzystwie ludzi z innych krajów zachować. A co jeśli jestem niecierpliwy, wybredny i leniwy? To se wpisz to na profilu na Tinderze, to się będziesz mógł samotnie lenić przez całe życie. Albo ucz się za pomocą aplikacji Speakly dostępnej na iOSie i Androidzie, albo w przeglądarce właściwie na wszystkim. Ze Speakly da się przyswajać języki obce do pięciu razy szybciej i mnie na przykład się podoba, że mogę sobie do pewnego stopnia wybrać, w jaki sposób chcę się danego dnia uczyć. Czy słuchać, czy czytać, czy pisać, czy gadać, albo nawet słuchać piosenek. Rekomenduję odpowiednie przez Spotify. Do wyboru są angielski, hiszpański, francuski i niemiecki, a jeżeli moglibyście uczyć się po angielsku, to dochodzą jeszcze estoński, fiński i rosyjski. Ja wam obiecałem i faktycznie zacząłem się trochę uczyć niemieckiego i działa, ale die Betreuung meines Sohnes kostet viel Zeit. Ich muss mich besser organisieren, ich möchte jeden Tag lernen. Widzicie, to jest właśnie taka nauka praktycznego języka, czyli jak tłumaczyć się z porażek. Następnym razem powiem coś fajniejszego. Link w opisie, sprawdźcie za darmo przez siedem dni, a później weźcie sobie zniżkę siedemdziesiąt pięć procent przy rocznym planie. Polecam.
Text. Written with a typewriter. Someone's been watching us.
Alan Wake dwa. Poprzednia gra tego studia, czyli Control, była jedną z pierwszych takich wizytówek możliwości ray tracingu i w nią też sobie ostatnio grałem i o ile już na przykład modele postaci wielkiego szału nie robią, o tyle oświetlenie i całe wykonanie biura federalnego kontroli, czyli no właściwie głównego bohatera tej gry, wciąż niesamowite. Ale Alan Wake dwa to jeszcze dwa poziomy wyżej, bo tutaj naprawdę wizualia budują atmosferę i to one po części sprawiają, chociaż no na pewno w dużej mierze to jest sam ich projekt, że tę historię chce się chłonąć i poznawać dalej. Alan Wake dwa pięknie reklamuje path tracing i w nastrojowym horrorze pełnym lekkich świateł rozświetlających delikatnie ciemność i odbić, w których czai się zło, zmienia postrzeganie gry. I tak jak mówiłem, że Horizon albo Tsushima to tam jeden pies na czym gracie, tak tutaj, jeśli macie możliwość, to naprawdę skłaniałbym się ku kompowi. Polecam obejrzeć sobie analizę na Digital Foundry. No i co? Też czekam na konwersję na Nintendo Switch.
Black Myth Wukong. Najnowsza pozycja na liście prosto z Chin. Nie wiem, skąd ta ekscytacja, skoro dziewięćdziesiąt procent rzeczy wokół mnie jest prosto z Chin. I komunizm. Wukonga bardzo intensywnie ostatnio promuje Nvidia i nic dziwnego, bo przy oglądaniu właściwie wymaksowanej gry na R T X-ie pieniądze same wychodzą z portfela. Ja jestem ostatnio ojcem i trudno mi znaleźć więcej czasu na granie i powiem wam, że już w trakcie otwierającej walki w chmurach, tutaj takie intro jest bardzo efektowne, musiałem dwa razy schodzić, zmieniać pieluchę. Ale nie synkowi. To jak mgła reaguje na wasze ruchy, to jest jakaś magia, a dalej piękne tekstury, szczegółowość obiektów z techniką Nanite z Unreal Engine pięć, cienie i odbicia w ray tracingu, efekty cząsteczkowe, to już wszystkie mądre graficzne terminy, jakie znam. I z tego, co oglądałem, to ten tytuł jako jeden z niewielu póki co na konsolach naprawdę traci sporo i nie są to jakieś tam pomijalne detale, tylko za sprawą ogólnie szeroko pojętego oświetlenia czasami atmosfera się diametralnie zmienia. Na gorsze. Sama gra i klimat prawdziwych chińskich bajek też mi się póki co bardzo mocno wkręciły, chociaż na razie grałem z dwie i pół godziny, więc zobaczymy, jak będzie dalej, ale na razie też obok Cyberpunka to według mnie taka największa wizytówka gamingowych kompów. Taki Crysis dzisiejszych czasów.
I won't hurt you.
Avatar Frontiers of Pandora. I na zamknięcie pierwszej części zestawienia Avatar. Powiem wam, że nawet w kinach i nawet jako produkt filmopodobny Avatar grał i zdobywał sławę głównie poprzez piękne wizualia, więc myślę, że James Cameron by sobie nie pozwolił na istnienie brzydkiej gry w tym uniwersum. Nawet wersja na konsolę jakoś się trzyma. Ja jestem fanem tego świata i co prawda żadna opowiedziana w nim historia póki co mi się jeszcze nie spodobała, ale no, na Pandorce powiem wam, że zamieszkałbym i uroku odmówić jej nie mogę. Avatar yy, od Ubisoftu yy, na tym samym silniku co nowe Gwiezdne Wojny yy, wygląda super. I znowu dzięki wspaniałemu oświetleniu na pierwszym miejscu jest Flora, więc jednak pełny ray tracing imponuje nie tylko neonami w Cyberpunku. Modele Smurfów to tam nieistotne, ale szczegółowość geometrii otoczenia, ten taniec w świetle słoń... W sumie to nie pamiętam, co im tam nad łbami świeci. Chce się tam przebywać i to pomimo gameplayu. Teraz w sklepie Ubisoftu jest za uczciwe pół ceny i myślę, że jak kupiliście już sobie kompa do gier, to i tak nie potraficie rozsądnie dysponować kasą, więc polecam. Specyfikację mojego komputera znajdziecie w opisie. Niedługo będą jeszcze o nim jakieś tam inne filmy. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.